Polskiego i nie tylko. Ja chciałbym prosić o to, aby tę ceremonię rozpoczął pan Ryszard Ciężki, prezes Kujawsko-Pomorskiego Okręgu Ligi Morskiej i Rzecznej.
Proszę Państwa, Liga Morska i Rzeczna tę uroczystość przygotowała wspólnie z Regionalną Radą Olimpijską w Bydgoszczy oraz R T W Lotto Bydgoskie. Chciałbym w tym momencie podziękować Sławkowi Marcysiakowi i Antoniemu Bigajowi, że wspólnie opracowaliśmy tę formułę, która znajduje się na nabrzeżu Urbaniego, a dotyczy parku Polery. Te parki Polery są darem odlewni żeliwa Bydgoszcz, której prezesuje pan Antoni Bigaj. Natomiast montażem zajmuje się niezmiennie Zarząd Dróg Miejskich Komunikacji Publicznej w osobie pana Jacka Piotrowskiego. Tę uroczystość przyjął organizacyjnie pan Jan Żukowski, olimpijczyk, członek Rady Regionalnej Olimpijskiej. Witam wszystkich przybyłych na naszą uroczystość, panią przewodniczącą Sejmiku Kujawsko-Pomorskiego, pana Krzysztofa Sikorę, prezesa, prezesa Regionalnej Rady Olimpijskiej oraz prezydenta miasta Bydgoszczy, pana Rafała Bruskiego. Witam uczniów Zespołu Szkół numer dziewięć imieniem Bydgoskich Olimpijczyków, poczty sztandarowe klubów kajakowych i wioślarskich, o tych długich wiosłach, krótkich wiosłach, podwójnych, długich, jadących tyłem, przodem, wszystkich, którzy na wodzie, na naszej kochanej Brdzie się poruszają. Witam członków Ligi Morskiej i Rzecznej oraz wszystkich uczestników tego historycznego wydarzenia. Szczególnie zaś witam pana Aleksandra Kaszowskiego, właściciela pierwszego imiennego polera. Pozdrawiam Bronka Radwińskiego, który jest właścicielem drugiego polera i buja się w tej chwili hen gdzieś tam po Bałtyku. Witam jednak tych, dla których dzisiaj zgromadziliśmy się.
Po wodzie po niebie.
Panią Danielę Walkowiak-Lewicką oraz pana Roberta Sycza. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo proszę, aby głos zabrał prezydent Bydgoszczy, pan Rafał Bruski.
Witam serdecznie. Po raz kolejny powracamy i utożsamiamy sobie, jak bardzo jesteśmy bliscy wodzie i tej morskiej. Tak jak słyszeliśmy, nasi kapitanowie przecież nieśli chwałę Bydgoszczy po morzach i oceanach, okrążając Ameryki, zdobywając Horn, ale i także na rzekach, na torach, na Igrzyskach Olimpijskich, bo dzisiaj właśnie bohaterowie tych dwóch pięknych polerów związani są z naszą chlubną tradycją na, na wodzie. Kajakarstwo i wioślarstwo spotykają się w jednym miejscu, a tak naprawdę wielkiej, wielkiej sławy sportowcy, wielcy duchem, którzy zawsze są z nami i tworzą siłę Bydgoszczy, zawsze możemy na nich liczyć. Serdecznie gratuluję wspaniałego wyboru i cieszę się, że będziemy się tutaj mogli spotykać, a to już pozostanie w Bydgoszczy na zawsze.
Dziękujemy, panie prezydencie. A teraz moment szczególny, ponieważ laudację wygłosi Krzysztof Sikora, prezes Regionalnej Rady Olimpijskiej.
Pani Daniela Walkowiak-Lewicka, pierwsza polska medalistka olimpijska w kajakarstwie, brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich w Rzymie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. W konkurencji kajaków jedynek na dystansie pięćset metrów, czwarta w konkurencji dwójek kajakowych na dystansie pięćset metrów, finalistka Igrzysk Olimpijskich w Melbourne tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku oraz Tokio tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w konkurencji K jeden, jak też K dwa na pięćset metrów. Dwudziestoszestokrotna mistrzyni Polski, medale zdobywała we wszystkich rozgrywanych konkurencjach kajakowych. Jedna z najwybitniejszych polskich zawodniczek, pierwsza kobieta medalistka olimpijska z naszego województwa. Zasłużona mistrzyni sportu, trenerka, działaczka Regionalnej Rady Olimpijskiej w Bydgoszczy, współzałożycielka szkół imienia Olimpijczyków Polski w Świeciu, Brodnicy, Ciechocinku, Turze oraz Bydgoszczy Szkoły imienia Bydgoskich Olimpijczyków. Zawodniczka Ogniwo, Sparty, Gwiazdy, Zawisza Bydgoszcz.
Można oklaskiwać.
Pan Robert Sycz, dwukrotny złoty medalista olimpijski w wioślarstwie Sydney dwa tysiące oraz Ateny dwa tysiące cztery. W konkurencji dwójki podwójnej wagi lekkiej, uczestnik Igrzysk Olimpijskich w Atlancie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jeden z najwybitniejszych zawodników w historii polskich wioseł, zdobywca pięciu medali Mistrzostw Świata, w tym dwóch złotych, trzech srebrnych, jednego brązowego w konkurencji dwójki podwójnej wagi lekkiej. Dwunastokrotny mistrz olimpijski w różnych konkurencjach. Zawodnik W K S Zawisza oraz R T W Bydgostia Bydgoszcz. Gratulujemy.
Teraz, nas, teraz nastąpi moment wręczenia. Jednocześnie. A teraz bardzo poprosimy panią Danielę Walkowiak-Lewicką o odsłonięcie swojego polera, polera numer cztery. Bydgoskim Parku Polerów. Polery połączona oraz flagi Bydgoszczy. Na tych flagach swoje autografy złożyli wszyscy obecni dzisiaj olimpijczycy. Te flagi zostaną przekazane szkole imienia Bydgoskich Olimpijczyków. Także ja także prezydenta Bydgoszczy, pana Rafała Rowskiego. A teraz poprosimy o odsłonięcie polera dwukrotnego mistrza olimpijskiego w dystansie Roberta Sycza. Bardzo prosimy, aby teraz na wszystkich na tych flagach, na obu flagach olimpijskich, flagach Bydgoszczy, swoje autografy złożyli wszyscy obecni olimpijczycy. Tak abyśmy mogli się na tych flagach Bydgoszczy oraz No to można klaskać, szanowni Państwo, bo to jest zakończenie tej dwugodzinnej krótkiej ceremonii. Zapraszamy wszystkich Państwa do odwiedzenia tego miejsca na nabrzeze Niego mamy już pięć polerów. Warto tutaj podejść na nabrzeże, poczytać sobie o osobach, które tworzyły historię Bydgoszczy, a także bydgoskiego sportu wodnego. Oczywiście nadzieje olimpijskie. Panie Przewodniczący,
A już gdzie kobiet, które wracają.